Kiedy nagrywasz na YouTube, jesteś youtuberem w jakiś sposób, przychodzi w końcu ten moment, kiedy widzowie zaczynają cię pytać o twoją twarz, zaczynają się ciekawić, jak wyglądasz i chcą, żebyś to pokazał na jakimś filmie, czy może dołączył kamerę do swoich filmów, czy coś w tym stylu. No i niektórzy nie mają z tym problemu i od razu zaczynają nagrywać wszystkie odcinki z kamerką, a niektórzy pomyślą, że hej, kamerka to nie jest coś w moim stylu, to też niezbyt pasuje do mojego kanału, więc na razie myślę, że po prostu kamerki nie będę wdrażał na kanał. I ja szczerze mówiąc też tak do tej pory myślałem. Ale właśnie, do tej pory. Przed wami próba, a właściwie test tego, jak kamerka mogłaby wyglądać na moim kanale i czy to ma jakikolwiek sens. Wasze opinie oczywiście zamieszczajcie w komentarzu, każdy subskrybujący widz tego kanału, mam nadzieję, że także oceni film po obejrzeniu. Będą dla mnie wszystkie łapki i komentarze oczywiście bardzo ważne, wasza opinia będzie dla mnie po prostu mega znacząca. No i mam nadzieję, że ten film nie wypadł jakoś drętwo z mojej strony i że będzie się wam podobał. No co tu wiele mówić, przejdźmy po prostu do gry. No i jesteśmy już w grze, jak widzicie, arenka się właśnie w tej chwili zaczęła. No zagramy sobie w Egg Warsy, bo czemu by tu nie, to jest taka, że tak powiem, bardzo znana u mnie seria nawet, więc myślę, że to będzie całkiem dobry pomysł sobie w to zagrać. <laughs> Coś mi się wydaje, że będzie całkiem dużo cięć, bo będę się pewnie plątał, bo muszę się patrzeć co chwilę na kamerę i tak dalej, to wiecie, no, no po prostu to, no, no nigdy więc wcześniej nie nagrywałem z kamerką, więc po prostu mam nadzieję, że to jakoś w miarę uszanujecie i że po prostu mnie w tej chwili zrozumiecie, co nie? Fuck you! Ja pierdzielę, ja chcę sobie pograć. Panie. Ej, odcinek nagrywam z kamerką, panie. Okej, dobra, zabity został przynajmniej. O kurde, już, już mnie zaczyna gonić, co nie? Już mnie zaczyna gonić, skurczybyk, no. Nie odpuści mi tak łatwo. Nie odpuści, ale ja mu nie, też nie odpuszczę. Nie ma lekko, kurde. Ty czekajcie zaraz. Fuck, chyba kamery nie włączyłem. Czekajcie chwilę. O, dobra, chyba teraz działa. <laughs> Ja pierdzielę. Sorry, wy, wybaczcie, wybaczcie. To taki typowy fail jak na moim kanale, co nie? Wybaczcie wielkie, wybaczcie. O Boże, dobra, myślę, że polecimy teraz do tego gościa po prostu i go sami zabijemy, co nie? Patrzcie, pyknijmy tak. No i co, gościu, warto było na nas przeraszować? Nie warto było. Nie warto było. My się tutaj szybko odwinęliśmy. No i już jest jeden gościu załatwiony. Zobaczymy, jak to będzie za chwilę, prawda? Zobaczymy, jak to się będzie prezentować. O, mam nadzieję, że nie słychać stresu w moim głosie, bo się całkiem stresuję jednak. Ale nie wiem w ogóle po, po co o tym wspominam, bo teraz będziecie się patrzeć po prostu na tę kamerkę i widzicie, o dobra, teraz widać, że się stresuje, prawda? Teraz widać, jaką minę zrobił, prawda? Albo widać, jak takie tikowe ruchy ma jakąś ten, nie wiem, mruga czy coś w tym stylu. Będziecie zwracać teraz na to uwagę, jestem tego pewien w tej chwili. Dobra, ja sobie może kupię jeszcze Refile i byśmy poszli do gościa obok. O, to jest jakiś gość, on sobie już muruje powoli to wszystko, ale mam nadzieję, że zdążę mu tutaj coś zniszczyć. Może się uda. Mam przynajmniej taką nadzieję. Bylebym sam nie spadł przy tym. No siema. Witam cię serdecznie. Ja tu tylko, ja tu tylko po twoje jajko, prawda? Hihi. Nie ma, kurde, nie ma. Ja tutaj jestem rusherem. <laughs> Po prostu. Jakby to inaczej nazwać, co nie? O Boże, mam nadzieję, że się za często nie patrzę na tę kamerkę. No bo, bo, bo to jest, to jest coś nowego w moim pokoju, prawda? No nie mam kamerki na co dzień tutaj obok siebie, przed sobą. I to tak trochę dziwnie jednak grać. Więc mam nadzieję, że nie będzie też jakoś strasznie lamersko na tym odcinku. Czekajcie, ja się napiję może herbaty. No, okej. O tak, herbata bardzo potrafi odstresować. I przy okazji pobudzić. Bardzo mi się to podoba. Herbata, standardowo wiecie, hashtag herbatka. To jest coś, co lubię najbardziej. Nie wiem, po co wam to mówię po raz tysięczny, ale chyba po prostu nie mam innych tematów do mówienia. Um, więc może po prostu, nie wiem, może po prostu kupię więcej bloków i będę raszował więcej. Bo może podczas walki będzie mi lepiej szło komentowanie, zobaczymy. A, już, już tu, już tu się patrzy, już. No dzień dobry. Ja tutaj ci szybko zniszczę. Pyk, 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 dziękuję bardzo. Poszedł jeden, tam są kolejni. No jak na razie idzie jak burza, no. Nie jest tak źle, nawet sobie tutaj diaksy gościu uruchomił, co mu wiele nie dało, ale może mi coś da. Zobaczymy. Damn, ziomek. Na co ty się w ogóle piszesz? Myślisz, że mnie pokonasz? Co, co to za skok, halo? Jakąś potkę sobie wypił, patrzcie. Jaki skubaniutki. To mu się chyba nie przyda, bo tym bardziej mogę teraz się dostać. And look at this, look at this. No już nie masz jajka, ziomek. Kolejny nie ma jajka, ja za chwilę nie będę miał życia, mam mało H P trochę. Ale jeszcze go zepchnę, albo nawet zabiję i sobie tylko zjem. Jest całkiem okej, okej. O Jezu. Ale ja uwielbiam herbatę. U, fuck. Ej, serio, ten odcinek będzie chyba strasznie pocięty, bo ja praktycznie... <laughs> ja praktycznie milknę, ja praktycznie milknę, to jest aż nienormalne jak na mnie. Ciężko będzie mi się przyzwyczaić do takich, takiej kamerki, więc nie spodziewajcie się zbyt często jej na moim kanale, no bo po prostu ciężko, ciężko iść się przyzwyczaić, prawda? Powiem nawet, że bardzo ciężko niekiedy. Ale no cóż, jakoś chyba damy radę. Przynajmniej ja może dam radę, zobaczymy. Widzę tam jakiegoś gościa, on ma tylko łuk. Ale jak go zaskoczę od tyłu, to może się tego nie spodziewać zupełnie. Tak jak teraz, o właśnie. Siema ziomek, nie spodziewałeś się mnie tutaj, co nie? Ono tu.
No dawaj, proszę. Gdzie ty, kurde, jakieś łuki chcesz mnie tutaj robić, jak ja tutaj slalomem cię biorę, co nie? Slalomem, rozumiesz to, ziomek? Chyba ci się strzały skończyły w tej chwili. No cóż, ziomeczku, to ci nie pykło za bardzo. A, ty masz tu jajko gdzieś? Aha, on sobie, patrz jak sobie obudował to jajko, no nieźle, spryciarz. Trzeba przyznać. Nie wiem, co on teraz próbuje robić, ale coś na pewno próbuje. O, zrobi, zrobimy w ten sposób. O, albo nie, kurde, nie wiem co zrobić. Ziomek teraz będzie mnie bił, co nie? Patrzcie, jak mnie będzie bił co chwilę. Dobra, więc zrobimy w ten sposób, że sobie po prostu pobiegniemy tutaj szybko. Albo nie pobiegniemy sobie szybko. Kurde, gościu sobie obudował z każdej strony to jajko, no niestety. Więc ja będę musiał mu tutaj przeszkodzić. O Jezu. Jezu, jak ja muszę myszką naparzać. Idź, panie, stąd, idź. Ja chcę tylko nagrać odcinek. <laughs> Yeah, yeah, boy. Twoje jajko zostało zniszczone. Jak się z tym czujesz, ziomeczku? No jak się z tym czujesz? No jak, chodź. No chodź, no i pa. No i spadł, no pięknie. Dobra, trzeba znaleźć tych ostatnich dwóch gości. Jeden już nie ma jajka, a ten pinkowy jeszcze ma. I chyba pinkowy jest nawet gdzieś tam, więc myślę, że po prostu tam się w jakiś sposób udamy i myślę, że będzie dobrze. A, cały czas myślę, że <laughs> będzie dobrze. Cały czas tak myślę. No, dzień dobry, pinkowy. Y, dobra. Widzę, że, widzę, że nie trzeba było go zachęcać do tego, żeby zginął. Jakoś specjalnie, wystarczyło po prostu do niego podejść, okej. To było całkiem śmieszne, trzeba przyznać. A tutaj w ogóle, wow, damn, coś to panie zrobił. Uuu, kurde, on tu zrobił jakąś infrastrukturę większą, z tego co widzę. Albo ona właściwie. No, taka budowniczka widać. Po, po skinie widać oczywiście, ja się tutaj zamuruję. E, znaczy wykopiemy, mam nadzieję, że to widzicie chociaż. Widzicie. Na pewno na czacie widzicie, że zginął, znaczy jajko zniszczyłem. Gdzie on tam się podział? Ona, ona, bo to jest ona, halo. Gdzie pobiegłaś? O Boże, jakie to dobre. Musiałem aż sobie kompas zrobić normalnie, bo ja nie mam pojęcia, gdzie, on, gdzie ona uciekła w tej chwili. Więc myślę, że pobiegniemy trochę za kompasem. A, już ją, już ją widzę, tam pobiegła. To myślałem, że tam pobiegła, ale troszkę się bałem tam iść za pierwszym razem. No co, no co, chcesz mnie zepchnąć? Nie wolno spychać, halo. Spychanie jest nieuczciwe i niemiłe. Halo, jak tak można? Ja cię tutaj mieczem pogłaskam i jednocześnie wygram arenę. I jeszcze level szesnasty bił, jak miło, no super, świetnie. No więc ja wam podziękuję za oglądanie tego odcinka, taki, no, wczesny, znaczy wczesny, nie wiem jak to nazwać po prostu, no ciężki dla mnie odcinek, ale jakoś się chyba udało to nagrać, prawda? Jakoś chyba, jakoś chyba wyszło. No dajcie znać oczywiście, co o tym sądzicie. Czy chcecie może, przede wszystkim, czy chcecie więcej tych odcinków z kamerką, no bo to, bo to jest całkiem ważne pytanie dla mnie, prawda? No bo nie wiem, czy tak po prostu męczyć się w ten sposób, przyzwyczajać się do tego powoli, czy, czy może wolicie bez kamerki. Napiszcie, co sądzicie. Ja wam dziękuję za oglądanie, standardowo komentujcie, subskrybujcie, jak namawiał J J Joker, no i...
No cóż, miłego miesiąca życzę, życzę. Miłego miesiąca życzę. Trzymajcie się, nareczka.